Kamerka. Połknąłem, mówię ci.
Nie krzycz.
Połknąłem.
Grzecznie pytam się.
No ty też masz, ja już teraz tłumaczę po nalewki. Włączymy lady, włączymy lady. Światem całe włączymy lady. Włączymy lady. Kurwa, co mi dzwoni na tym Instagramie? Kurwa, koty mi dzwoni. Czekaj. Muszę poprawić korbę. Korbę muszę poprawić. Kot. It's been a long day without you, my friend. Kotek, see you, everybody wanna see you again. It's been a long time, Kotek, without you, my friend. And I see you, everybody wanna see you again. Kotek, see you again. Oh, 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 oh. Mm-hmm.
Pick it up, it's your sister.
Wypierdalaj!
Pedo Myszard, sześć złotych. J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O J P R O.
Pick it up, it's your sister.
Kurwa, debil jebany.
Monika, dziesięć złotych. Cześć Dawidku. Zmienisz donaty na jeden złoty?
To co?
Powtarzam. Zmienisz donaty na jeden złoty?
Dzięki za dyszkę, mordo!
Kocham i buziaczki na noc.
Pozdrawiam! Dzięki za dychę, pozdrawiam, mordo! Dzięki, dzięki! U, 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 u. Kurwa. Dlaczego Steama wyłączy, bo mi spamują cały czas Steama. Już mi kurwa ciśnie! Kurwa mać mi się... Nie... Już mi kurwa ciśnie! Kurwa mać mi się zapalić! Ale się wkurwia! Ale się wkurwia! Debil jebany. Ustawimy to donaty. Ustawimy donaty. Inaczej ustawię to donaty. Inaczej ustawimy to donaty na tańsze, na tańsze. Od trzech złotych. Od trzech złotych ustawiamy donaty. Trzy złote.
Franio, trzy złote. Dawid zsie chujka Putinowi po... Dawid pedofil, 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 Dawid pedofil.
Dobra, już tepnąłem tego donata, frajerze.
Buziaczki dla Ryszarda Milości, buziaczki dla Ryszarda Milości, buziaczki dla Ryszarda Milości i miski.
To ci pokażę, kolego, to ci pokażę. To ci pokażę. Dwa razy. Dwa razy.
Me, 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 sexy me.
Mimi sexy mi.
Me, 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 only me, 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 sexy me.
Kurwa! Osiem złotych! Wow! What's going on, guys in chat?
Kasia, życzę ci, ty kurwo jebana szmato, żeby to ci kurwa złapał we dwóch, żeby cię kurwa wciągnęli do krzaków, żeby cię...
Dalej, donata, frajerze.
Ptyś, cztery.
Me, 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 only me, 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 sexy me.
Osiem złotych! Ja pierdolę! Wow!
Kurwa! Kurwa z policji jebana nie skuła!
Igor, osiem złotych.
Dzięki za osiem złotych! Pozdrawiam, mordo!
Pilnuj baby.
Dzięki za osiem złotych!
Me, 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 sexy me. Me, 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 only me, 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 sexy me.
No nie, osiem złotych! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę! osiem złotych! O ja! O ja!
Wypierdalaj.
Napalona Jola, osiem złotych.
Dobra, typałem już to za złotych. Hejtera, hejtera.
Sexy me, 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 me,
osiem złotych kolejne!
me, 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 me,
Ja pierdzielę!
me, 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 me.
Ja pieprzę, osiem złotych! Ja pierdzielę, osiem złotych! Dzięki za osiem złotych! Bum! Żółwik, piąteczka i fajeczka! Żółwik! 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 Piąteczka i fajeczka! Dziewczyna będzie twoja!
Kasia, życzę ci ty kurwo jebana szmato, żeby to ci kurwa złapał.
Kurwa mać!
Pedo Myszard, osiem złotych.
Pram, jestem widzowie, param, param, jestem już widzowie, param, pam, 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 param, param. Już jestem widzowie, w toalecie byłem, powtarzam, widzowie, w toalecie byłem. Powtarzam, widzowie, byłem w toalecie, bo mnie żołądek bolał. Powtarzam, widzowie, byłem w toalecie, bo mnie żołądek bolał. Bardzo mnie żołądek bolał i byłem w toalecie. Powtarzam, bardzo mnie żołądek bolałem w toalecie, bo mnie bardzo żołądek bolał.
Słomkołaki! Wesołe efekty dźwiękowe!
Din, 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 din,
Za moment modem będziesz miał na ścianie.
Modem będzie na ścianie!
Dawid Opilne, dziewięć złotych. Dawid pozdrów Topilny witamiśka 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 witamiśka.
Za chwilę modem będzie się na stanie! Za chwilę modem będzie się na ścianie! Powtarzam, za chwilkę modem będzie się na ścianie! Mam piąty telefon w pięciu minut! Mam piąty telefon to jest pięciu minut! Zaraz modem będzie się na ścianie! To jest piąty telefon, to jest pięciu minut! Powtarzam sobie, to jest piąty telefon, piąty telefon to jest pięciu minut! Zaraz modem będzie się na ścianie!
Jak byliśmy razem w związku, powtarzam, kiedy byliśmy razem w związku, kiedy chciałem uprawiać z tobą miłość, to zawsze nie mogliśmy, ponieważ twój penis nie stawał i nie mogliśmy tego robić, bardzo mi to przeszkadzało.
Aha, <laughs> X D lol, X D lol. Tak, co robi Grenade teraz?
Pozdrawiam cię Dawid, zapraszamy do Dłuzyny na wodeczkę razem z Puzonem i Mariem.
O kurwa, na wódeczkę? O kurwa, o kurwa, na wódeczkę? O kurwa, o kurwa, na donejteczkę? Na wódeczkę? O kurde, o kurde. Donaty nie dochodzą. Że się link zbugował. Czy może się link zbugował? Czy donaty nie dochodzą? Muszę to wkleić. Jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści. Powtarzam, widzowie, jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści. Ja kończę live'a.